Oblicz wartość wyrażenia trzydzieści sześć do szóstej przez dwadzieścia siedem do piątej razy osiem do piątej. W zadaniu jest podana również wskazówka. Zapisz wyrażenie w postaci potęg liczb dwa i trzy. Przypiszmy nasze wyrażenie. Na początku zamieńmy liczbę trzydzieści sześć jako sześć do kwadratu. To, co jest teraz w nawiasie, przecież to jest trzydzieści sześć. I potęgę sześć na zewnątrz też przepisujemy. dwadzieścia siedem możemy rozpisać jako trzy do trzeciej. trzy razy trzy razy trzy to jest dwadzieścia siedem. Ale na zewnątrz, rzecz jasna, musi być potęga pięć razy. Ósemkę możemy zamienić jako dwa do trzeciej i poza nawiasem piątka. Tutaj u góry pamiętamy, że jak jest nawias, to wymnażamy wykładniki, więc mamy sześć, tutaj dwa razy sześć to dwanaście i w mianowniku również trzy razy pięć, te liczby przy nawiasie wymnażamy, otrzymujemy piętnastkę razy, tutaj też liczby się wymnożą, będzie dwa do piętnastej. Teraz przepiszmy górną potęgę. Zauważamy, że tu są takie same wykładniki, więc możemy piętnastkę wypchnąć poza nawias, a w tym nawiasie wymnożyć trzy razy dwa. I widzimy, że tutaj wszystko fajnie się sprowadza w mianowniku do, do szóstki, więc mamy sześć do piętnastej. Od górnego wykładnika odejmujemy dolny, czyli mamy sześć, dwanaście minus piętnaście równa się sześć do minus trzeciej. I w tym wypadku można wynik zostawić w takiej postaci. Jeżeli miałeś potęgi ujemne, wiesz, że ten minus odwraca nam podstawę, czyli robimy odwrotność szóstki, to będzie jedna szósta do trzeciej i tutaj można by było napisać, że to jest jeden przez dwieście szesnaście. To jest wynik. Jeżeli miałeś o tę postać, widzisz, przepiszmy sześć do dwunastej przez trzy do piętnastej razy dwa do piętnastej, mogłeś pójść troszeczkę inną drogą. Można było przepisać mianownik, więc tutaj przepiszę, a szóstkę rozpiszmy jako trzy razy dwa do dwunastej. Mianownik cały czas przepisujemy trzy do piętnastej razy dwa do piętnastej.
I tutaj będzie trójka do dwunastej razy dwójka do dwunastej. Teraz potęgi liczby trzy obliczamy oddzielnie i potęgi liczby dwa obliczamy oddzielnie. Może rozpiszę. E, tutaj od potęgi dwanaście trzeba odjąć e, piętnaście. Zapiszę. To będzie dwanaście minus piętnaście i potęgi dwójki odejmujemy. dwanaście minus piętnaście. Od górnego wykładnika odejmujemy dolny. Przejdę może tutaj niżej, więc mamy trzy do minus trzeciej razy dwa do minus trzeciej. I tutaj również można ten wspólny wykładnik wyrzucić, wyrzucić poza nawias. To jest trzy razy dwa, czyli sześć do minus trzeciej. No i dalej podobnie tutaj możemy skorzystać, jeżeli miałeś potęgi ujemne, z własności potęg ujemnych i napisać wynik jeden przez dwieście szesnaście.